Patrzymy na dwa różne światy. Na tym jednym, który nazywa się naszym życiem, planetą Ziemią. Te dwa światy to dwa różne sposoby myślenia. To gloryfikowanie czegoś innego, jeżeli chodzi o uczucia. My to widzimy, zdajemy sobie sprawę, że należy dążyć do pozytywnego, ocalać życie, ale wielu myśli tak, jak myślano w historii, powielając schematyczne zachowania, te, które już w historii ludzi tej ziemi były. Uświadamiamy sobie, jak bardzo nam potrzebne jest to inne, nowej epoki myślenie. Ludzie przechodzą transformację, a ona dotyczy przede wszystkim tego, jak myślą, co ze swoich myśli tworzą i przekazują innych. Ta transformacja dokonuje się również w uczuciowości ludzi. Co odczuwają, jaką skalę uczuć preferują w swoim życiu i co dają innym. Historia chce tutaj mieć swoje panowanie, czyli te myśli, zachowania, również i uczucia, powielane z pokolenia na pokolenie, walki, rywalizacji, braku szacunku dla życia, gloryfikacji tego, co jest majątkiem materialnym. I jest to drugie spojrzenie. Jednoczmy się, żyjmy na tej planecie razem. Ludzie z naturą tej ziemi, z innymi ludźmi, ze wszystkim po prostu w zgodzie. Nie musimy jeden drugiego naśladować. Nie musimy, ale żebyśmy to zrobili, musi w nas pojawić się ta gloryfikowana w rozwoju wewnętrznym człowieka wartość na bazie której, gdy z nią się identyfikujemy, nigdy nie będziemy agresorem dla nikogo, dla niczego. Będziemy bronili przestrzeni przez siebie stanowionej, ale nie odegramy roli agresora. W skali tej mniejszej, życia prywatnego, ani w tej skali globalnej dotyczącej relacji pomiędzy społecznościami. To jest istotne, by zmienili się ludzie, nie wtedy, gdy następuje sytuacja kreująca zagrożenia, żeby zmienili się szybciej i takich zagrożeń jeden drugiemu nie fundował. To nie jest boski plan, to nie jest karma, los, przeznaczenie dla ludzi, dla ziemi. To jest efekt tego, co my wewnątrz siebie mamy, przekazujemy innym. To jest temat, jak funkcjonują ludzie, uczący się nie kłamać, nie zabijać, uczący się współpracować, jeszcze się tego nie nauczyli. Nie jest wolą nieba skazywać kogoś na poniewierkę, śmierć. Przeciwnie. To, co nazywa się rozwojem każdego, jego światem duchowym, to przestrzeń, w której mówi się o miłości i wartościach uniwersalnych. To my, ludzie tutaj, albo utworzymy przestrzenie pozytywnych relacji, albo ich mieć nie będziemy. One się same nie utworzą. My, ludzie, mamy reagować na wszelkie sytuacje, w których przekraczana jest ta uniwersalna wartość, dzięki której nie wchodzimy w walkę, nie jesteśmy dla siebie agresorem.
Co się dzieje w człowieku, że potrafi kogoś pozbawić życia? Nie ma wytłumaczenia, że nagle ktoś się zdenerwował. Trzeba wskazać na mętlik wewnętrzny, który posiadają ludzie. Na chaos. Nie potrafią się, mając taki w sobie chaos, zachowywać tak, jak powinien zachowywać się człowiek. Jeżeli ktokolwiek myśli, że jest władcą życia Ziemi, to się myli, bo ona jest naszą wspólną wartością. Jeżeli ktoś myśli, że posiadając władzę może zrobić wszystko tu na ziemi, to się myli. Tym bardziej w sytuacjach, które mamy teraz. Wojny, nieszczęść ludzi, dezinformacji także. Trzeba mówić o tym, że wszyscy jesteśmy tu po to, żeby wspierać ochronę życia. Żadna idea nie zasługuje na to, żeby ludzie ginęli, bo życie jest wartością. O tym do nas mówi tamta przestrzeń i będzie mówiła nadal. To my mamy zrozumieć te słowa, mamy poczuć wewnątrz siebie tego kogoś, kto jest dobrym człowiekiem. To my mamy zwrócić uwagę na edukację, na wychowywanie kolejnych pokoleń w myśl wartości uniwersalnych dla wszystkich. To my, nie niebo, ale my właśnie, tu będący, żyjący ludzie, mamy przestać się wygłupiać, kreując to, czego nie chcielibyśmy, by ktoś dla nas wykreował. Zachowując się tak, jakbyśmy nie chcieli, żeby ktoś w stosunku do nas się zachował.
Ta transformacja to czas mądrości, otwartego serca. To czas pozwalający nam wszystkim pokazać, że wartością nadrzędną jest człowiek, jego prawo do życia, jego prawo do bezpieczeństwa. To jest ta podstawowa wartość, którą powinniśmy zrozumieć, poczuć i wpajać kolejnym pokoleniom. A te wszystkie siły dobrych serc ludzkich, jednoczące się, by chronić życie innych, to ta wartość, bez której gubi się to, co jest istotne. Jak dobrze, że potrafimy wspólnie opowiadać się za tym, by ludzie mieli tu, w trakcie życia swojego, pokój. Tak wzrasta pozytywność na ziemi. I dzięki temu mamy coraz większe sukcesy w niwelowaniu tego, co jest tutaj jeszcze nadal wciąż negatywne. Musimy stworzyć nową jakość życia i to się dzieje. Będą często pojawiały się sytuacje oczekujące od nas wspólnego reagowania dobrem, siłą myśli i uczuć każdego z nas, opowiadającego się za tym wszystkim, czego oczekujemy od życia tu na ziemi.